Witam Was cieplutko zapachem. Zakwitła królowa jednej nocy. Jest to epifilium. Pięknie pachnie. Tutaj mamy nasienniki. Jeszcze jej nie wysiewałam. I kolejne pączki. Także będzie pachniało. Bardzo krótki ma żywot. Także dzisiaj wieczorem już będzie zamknięta. Idziemy robić do ogrodu. Także w ogrodzie zimowym kwitnie. A co na ogrodzie? U mnie, kochani, pomału wykopki. Za 2 dni mam 3 stopnie w nocy. Znając życie przymrozi. A jednak wykopać trzeba. Także ja robię to zawczasu. Pomału sobie wysadzam. Tu jest fontanes, już jest wsadzona do doniczki. Kolejna jest w gruncie. Tu wykopaliśmy sobie pink. Ładnie puszcza dużego liścia. Ziemię zrobiłam sobie w tym roku keramzyt, perlit i trochę ziemi. Przepuszczalna. Tu pink ma bardzo dużo odrostów. Te wąsy puszcza. Liściory też ma ładne. No także pomału szykuję je do spania w donicach, ale jeszcze zapowiadają ciepłe później dni i noce, także wyjdą na pewno z powrotem na ogród. Bałaganu. Brakuje ziemi, brakuje keramzytu, a duże okazy czekają, żeby je wyciągnąć z gruntu. Tu mamy trochę Carpus fortunei. Ten jest zaatakowany przez grzyba z nasionka i dopiero dostaje właśnie listki właściwe. Tu jest pierwszy liść właściwy i tutaj drugi, ale jeszcze pójdą. Na pewno do gruntu trafi tylko jedna, a reszta będzie na razie w doniczkach. Mam kilka sztuk, ale te są największe. Ta była atakowana przez przędziorka, schowana na wakacjach i jej nie widziałam, że aż tak ją zaatakowało. Także zobacz, Darku, pozdrawiam Cię, Darko, bo mam od niego nasiona. Z kanału Palma mi odbiła. Ma piękny okaz. Ogólnie ma piękne palmy i inne egzotyki. A co kwitnie? Zaraz zobaczymy. Oczywiście zimowity. Tu się pozamykały białe, ponieważ padał dzisiaj deszcz. Tu mamy kolejną kępkę, obok niego wysiało się celintę. To jest roślinka jednoroczna, ale wysiewa się i nasionka ładnie wschodzą. Tu próbuję jeszcze nam zakwitnąć. Nawet wilczomlecz mamy.
Kwitnie zawciągowiec, wyłożył nam się i teraz zaczyna jeszcze na dodatek zmieniać kolor liści na taki bordo. Także z zielonego na jesienny bordowy i jeszcze ładnie zdobi kwiatkami. Tu wdał nam się we wrzosa, kwitnie razem z wrzosem. Jeszcze ładnie kwitną nam lwie paszcze. Powysiewały się. Tu kolejny wrzos. Tu mamy lantanę. Przy oczku zakwitł nam hibiskus bylinowy. Kolor kwiatka to różowy. Płatka mu brakuje, widzę. Jeszcze ładnie w pączkach, ale jak przyjdzie mróz, niestety poniszczy nam pączki. Kanny dalej kwitną. Pięknie nam się rozrosła. Też pójdzie dopiero na wykopki, jak solidnie przymarznie. Dziwaczek nie dość, że kwitnie, to już wydaje nasionka. Też już solidny okaz, duży. Rozchodnik okazały variegata też już pomalutku nam zaczyna pokazywać kwiatuszki, ale również jest ozdobą z liści. Żeby był gęściejszy, podcinałam go, także powstała ładna, duża kępka. Floksy przekwitają, ale nadal kwitną pięknie. Tu już widać, że wytwarzają nam nasiona. O, tutaj mamy zapylone nasionka. Znaczy kwiat zapylony i wytwarza nasiona, także będzie się siał. A siewek mamy później bardzo dużo, bo nie na czas usuwam przekwitnięte kwiaty. Rutewka dwuskrzydłowa, słonecznik szorstki. Także kwitną bardzo długo kwiaty i w sierpniu, i we wrześniu, także jeszcze mamy dużo kolorów. Tu mamy rozchodnik okazały kolor różowy, a za nim ładnie kwitnie fuksja. Tu mamy żółwik ukośny, piękna bylina. Bardzo długo kwitnie, ponieważ kwitnie od dołu do samej góry. Gdy dolne kwiaty się zamkną, otwierają się górne kwiaty.
W głębokim cieniu rozkwit nam, tylko nie mogę złapać jego ostrości. Rozkwit nam zawilec japoński, taki bardzo delikatny różowy kolor. Inne pączki, nie wiem dlaczego tutaj nam przyschły. Może nicienie albo susza spowodowała, że zasuszył pączki. W bałaganie pod orzechem włoskim znaleźliśmy, że wytryszki wytworzyły nam nasiona i również będą ładnie się wysiewały. Także listki nam zamarły, a te co kwitły, zostały zapylone i również można bezpośrednio do gruntu wcisnąć i będą na drugi rok nowe ładne sadzonki. A tak to ptaki poroznoszą nasiona. Mam już wytryszki w kilku miejscach, także ptaki przenoszą i same wysiewają w ogrodzie. I na koniec, bo idę robić, na koniec moja babcina dalia. Bardzo zapomniana odmiana. Nie wiem odmiany dokładnie nazwy, ale wiem, że rzadko spotykana w ogrodzie, ponieważ dominują już inne pomponiaste, strzępiaste, a ta wypchana z rynku, bo są ładniejsze. Ale dla mnie to taki sentyment do tej dalii. Chodź tutaj, takie ładne biało-czerwone pomponki. A wybujała, ponieważ rozrosły mi się tutaj drzewa i bardzo, bardzo dużo cienia miała. Ale już sobie poradziliśmy i pięknie nam zakwitła. Dobra, lecę. Jeszcze może z dwie doniczki zapełnię ziemią i roślinami, a jutro reszta, ponieważ szkoda mi, żeby zmarzły. Tutaj trzmielina ma nasionka. Jeszcze się nie otwierają, później takie czerwone koraliczki jeszcze ze środka wychodzą, czyli nasienniki. No to do miłego. Cześć Wam. Pozdrawiam Was.